Proszę Państwa, <clears throat> na pewno Państwo zapoznaliście się z artykułem w Gazecie Wyborczej. Tam udzieliłem wywiadu na ten temat, co tutaj moim zdaniem dzieje się w Lęborku.
To jest na temat uchwały chyba.
Słucham?
To jest na temat uchwały.
Tak, to jest głos dyskusji. No. Paragraf pięćdziesiąt dwa, panie Jarku, mówi o tym, że jak jest uchwała, to potem jest dyskusja. Punkt D. Gdyby pan był uprzejmy zobaczyć w statucie, to, to tak gwoli przypomnienia. E, I problem polega na tym, że mamy dzisiaj uchwałę mm, zmieniającą uchwałę sprzed czterech miesięcy, gdy na starcie kadencji pan burmistrz zażyczył sobie podwyżkę, koalicja ją uchwaliła. I gdy mówiłem pani, pani e, zastępcy burmistrza, pani Alicji Zajączkowskiej, że to się odbije czkawką, pani Alicja zaprzeczała, absolutnie nie, ale widocznie coś się stało i żeby nie, nie wyjść na takiego pazerniaka, tak, mówiąc takim młodzieżowym językiem, pan burmistrz, rozumiem, zaproponował teraz obniżenie tej pensji. E, czytałem też artykuł w Fakcie, gdzie pan burmistrz się wypowiadał, gdzie został ogłoszony właściwie bohaterem narodowym, bo, bo nigdzie wcześniej Fakt nie spotkał się z takim, z takim faktem obniżania swojej pensji przez włodarzy miasta. No tam tylko zabrakło tej informacji, że najpierw nastąpiła podwyżka o, o chyba prawie osiemset złotych, a teraz jest dopiero obniżenie. Tam nie było na ten temat informacji. Natomiast ja powiem Państwu, ponieważ to nie chodzi o pana Witolda Namyślaka. To ja naprawdę nie walczę z panem Namyślakiem, tylko walczę z patologią, jaka tutaj jest. Ona jest od wielu lat i ona się po prostu pogłębia, ona trwa. I pan burmistrz, który ma moc taką, nie chce tej patologii zmienić. Proszę Państwa, pan burmistrz bardzo rzadko, właściwie nigdy publicznie nie zabiera głosu w ważnych sprawach dla miasta. Zaraz Państwu dam przykłady. Czy to na przykład była droga S sześć, czy to, przypad-, czy to na przykład była likwidacja albo właściwie sprzedaż Meprozetu. Publicznie pan burmistrz nigdy nie zabierał na ten temat głosu.
Czy to są oświadczenia i wnioski, czy dyskusja na temat dotyczącej tej sytuacji?
Nie, to jest głos w dyskusji. To jest głos w dyskusji nad, nad uchwałą. Tak, nad uchwałą. Tak. No, zgodnie ze statutem, panie przewodniczący.
Wydaje mi się, że bardziej... Ja wiem, jak jest napisane w statucie, tylko dotyczy też, mamy taki punkt wnioski i oświadczenia.
No właśnie. Tak, ale ja nie, nie chcę, nie chcę oświadczenia składać, tylko chcę zabrać głos w dyskusji nad uchwałą, panie przewodniczący. Więc jeżeli pan pozwoli...
Bardzo prosiłbym trzymać się meritum sprawy.
Ja się trzymam meritum sprawy. No, żeby powiedzieć, o co mi chodzi, muszę dojść do tego. Jeśli pan pozwoli, też jest w tym wystąpieniu o panu, więc proszę poczekać chwilę. Tak, zaraz do tego dojdziemy. I proszę państwa, ta patologia się pogłębia cały czas. Dzisiejsza, dzisiejsze uchwały chociażby o dotacji na zabytki lęborskie, Świadczy również o tym, chociaż by wydawałoby się dla obserwatora z zewnątrz, że nie. Bo przecież kto by nie chciał, żeby zabytki były odnawiane i żeby były w pięknym, żeby pięknie wykonane i można było je oglądać przez turystów, czy też nawet samych mieszkańców. Problem tylko polega na tym, że ta uchwała jest, w tej uchwale o, o, o zasadach przyznawania dotacji chociażby do, do zabytków, jest tak wszystko sformułowane praktycznie, że tylko kościoły występowały do tej pory, tylko one to otrzymywały.
Co to ma wspólnego z, z ustaleniem wynagrodzenia?
Jeśli pan pozwoli, panie przewodniczący, to momencik, no, dojdziemy do tego. Może pan nie przerywać za każdym razem, nie ma problemu. Jeśli pan przewodniczący mi odbierze głos, będę musiał zejść z mównicy, tak? Ale wówczas powiem to gdzie indziej. No więc jeżeli pan by chciał wysłuchać chociaż jeszcze troszeczkę, to, to pan pozwoli, to ja to skończę. E, patologia polega również na tym, że pan burmistrz e, Witold Namyślak e, właściwie do, do każdej sprawy podchodzi z wielką rezerwą, jeśli nie jest to w jego interesie. W interesie politycznym. I tak naprawdę to, co, to, co się tutaj dzieje, proszę Państwa, to wszystko, wszystko zmierza do tego, żeby miasto stało się największą kasą zapomogowo-pożyczkową. Nasz budżet miasta dokładnie. Jeśli Państwo prześledzicie sesje, jakie były w tej kadencji, jakie były w poprzedniej, to się okazuje, że my właściwie rozdajemy pieniądze na prawo i lewo. Na pytanie moje do pana burmistrza o pomysły na rozwój miasta, ci, co byli na komisji, pamiętają, padło sformułowanie w grudniu to było, później. Dzisiaj jest cztery miesiące po tej sesji i cztery miesiące naszej kadencji mija. Pomysłu nie ma żadnego, proszę Państwa. Chyba żeby nazwać pomysłem to, że w ustawie, w uchwale o inwestycjach pojawił się zapis o jakimś sztucznym boisku przy, na osiedlu Sportowa. I tu jest problem właśnie. Dlatego ja jestem troszkę zdziwiony sytuacją taką, że najpierw podwyższamy sobie pensję, to znaczy pan burmistrz zażyczył sobie podwyżki, koalicja to uchwaliła, a teraz chyba tylko dla mydlenia oczu jest wniosek o to, żeby obniżyć tą pensję. Dla mnie osobiście praca pana burmistrza Namyślaka nie jest warta dziesięć tysięcy złotych. Nie jest warta nawet, powiem szczerze, najniższej krajowej, ponieważ z tego co widać, pan burmistrz właściwie tylko bywa. Bywa, bywa w bardzo wielu miejscach. To jest bardzo potrzebne dla polityka. A my chcielibyśmy mieć menedżera, ale może nie. Bywa e, i na tych, na tych spotkaniach potem, po tych spotkaniach robią się takie właśnie uchwały o tym, co na przykład komu można ewentualnie dotacje jakiej udzielić. Proszę Państwa, nie wiem, czy Państwo wiecie, że nam brakuje prawie trzysta mieszkań socjalnych. Taka lista jest w tej chwili. Ona się ciągle poszerza. Czy jest program mieszkaniowy? No nie ma, bo gdyby był, to byśmy dzisiaj przyjęli tę uchwalę, uchwałę o programie mieszkaniowym. Nie ma tam, proszę Państwa, pomysłu, jak problemy ludzi, którzy nie mają mieszkań, rozwiązać. Tego nie ma.
Ach, proszę Państwa, dosyć też ciekawa rzecz, jeśli chodzi o, o znajdowanie ludziom pracy. I tutaj właśnie przejdę między innymi do Pana Przewodniczącego. Przecież to nie jest tajemnicą, że praca w mieście jest w gestii burmistrza. Oczywiście mówię o pracy w miejskich spółkach, tak? Czy o pracy w miejskich innych jednostkach. To jest sedno sprawy i wszyscy o tym wiedzą. I ja nie żałuję temu, że pan przewodniczący dostał pracę w wodociągach, czy też mąż pani, pani radnej dostał tam pracę, czy też ktoś inny. To naprawdę mnie to w ogóle właściwie nie interesuje. Czy na przykład pan Krzysztof Siwka dostał teraz pracę w muzeum. To, to jest normalna rzecz. Tylko problem polega na tym, że za pieniądze podatników jest ta praca. I potem będzie wniosek, znaczy niedługo będzie wniosek o podwyżkę wody i będą nam udowadniać specjaliści z wodociągów, że tak spółka świetnie pracuje, ale nie idzie i trzeba podwyższyć e, znowu cenę, cenę wody. Na tą cenę wody składają się opłaty nasze, czyli mieszkańców. To samo co utrzymywanie e, takich zarządców firm jak pan Mirosław Siergiej, który sobie nie radzi ewidentnie, tak? Ale państwo lekką rączką dwieście tysięcy złotych wydaliście na to. Pamiętacie Państwo, ile mamy remontów, ile przeznaczyliśmy na remonty klatek schodowych? Pan burmistrz zaproponował w uchwale jedno, jeden remont jednej klatki schodowej w całym mieście. A co się okazało?
Czy jeszcze dalej dotyczy to tej sprawy?
Tak, tak, bo muszę dojść do sedna jakby. Nie chce pan pozwolić, żebym dalej skończył, czy pozwoli mi pan skończyć?
Nie no, tylko na razie jest to taka pana wypowiedź, która nie wiem do czego zmierza, tak?
No, wie pan, jeżeli jeżeli,
Nie wiem, czy wszyscy radni chcą tego słuchać.
no to mogą przecież wyjść. Tak jest też w Sejmie, prawda? Czasami do pustej sali mówią, mówią posłowie. To jest to, więc jeżeli ma ktoś ochotę wyjść, to przecież...
Prosiłbym, żeby doprecyzowywać swoje wypowiedzi i zmierzać do końca, tak?
No, panie przewodniczący, jeśli państwo doprecyzujecie statut, a z tego co wiem, to pan uchwalał go w tamtej kadencji, był pan członkiem Rady Miejskiej i tam jest tak napisane, że jest dyskusja, więc jeżeli pan chce zamknąć dyskusję, niech pan zamknie, no ja zejdę z tej trybuny. Nie ma problemu, tak? Jeśli pan się nudzi, panie Jarku, no to też może pan wyjść, tak? Na kawę albo na papierosa, jaki to jest problem? Natomiast ja myślę, że niedobrze, wie pan, że pan przerywa, bo y, ja pana szanuję chociażby z tego powodu, że nie jest pan radnym, który jest, że tak powiem, kupiony, tak? Pan ma swój biznes, pan działa, więc pytanie, dlaczego pan nie chce nad tą patologią porozmawiać? Bo to jest patologia, co się dzieje, tak? Utrzymywanie na stanowiskach ludzi, którzy się nie sprawdzają, tak? Albo rozdawnictwo pieniędzy. Dlatego się daje kościołom, ponieważ potem proboszcz będzie to wychwalał, czy przy okazji kampanii, czy innej okazji. To jest świetne. A ludzie, a mieszkańcy Lęborka, którzy się nie interesują Radą Miasta, takich jest wiele, ale chodzą do kościoła, mają świetny przykład, jakiego mamy świetnego burmistrza przy okazji kulturalnych. To jest problem, panie Jarku. Więc gdyby te pieniądze, gdyby te pieniądze przeznaczyć na jakiś program, może jakiś program dla młodych, tak? Żeby chcieli zostać w tym mieście, nie wyjeżdżać, bo tutaj pracy przecież nie ma. Jest taki program? No nie ma. Budownictwa też nie ma. Komunikacja pada. Wodociągi będą chciały podwyżkę wody. No więc może tym się zajmijmy. Ja miałem taką nadzieję, że jak przyjdę tutaj do Rady, to będę mówił o projektach, które pan burmistrz, e, tak było w kampanii wyborczej, jak to było napisane, że ma niesamowitą ilość pomysłów, ma ciekawe pomysły na rozwiązywanie problemów Lęborka w różnych dziedzinach życia. Ja tylko o to zapytałem. I mija prawie pięć miesięcy, dobijamy kadencji i nie ma pomysłu.
Więc, więc teraz pytanie, czy jeżeli nami kieruje, czy próbuje kierować osoba, która nie ma pomysłu i płacić jej dziesięć tysięcy miesięcznie, to jaki tu jest sens? Zatrudni pan taką osobę w swojej firmie? No proste pytanie. Wyłoży pan dziesięć tysięcy miesięcznie dla osoby, która nie ma pomysłu, jak kierować firmą?
Panie Macieju, wybory to nie jest konkurs na menadżera.
Aha, czyli wybory, czyli można kasą mieszkańców dowolnie szastać na prawo i lewo. Pan starosta świetnie to pokazuje. Można tak robić rzeczywiście i się z niczym nie liczyć. Ma pan rację, że wybory wszystko zweryfikują, ale ja jako radny obecnie chciałbym coś zrobić. Ja się czuję niepotrzebny. Rozumie pan? Ponieważ na komisjach jest właściwie, my sobie rozmawiamy, ale wszystko tak jest ustalone. Tutaj nie ma żadnej dyskusji. Widział pan ostatni rysunek yy, Mleczny, zdaje się, tak? Rozmawia Rostowski z, z Balcerowiczem. Pogadajmy sobie, ale i tak jest wszystko ustalone. Tu jest to samo. Ale ja bym chciał, nawet gdyby tak było, ja bym chciał mówić o rozwoju tego miasta. Dla młodych, dla innych ludzi. Nie ma tego. I dlatego uważam, że pensja w wysokości e, bodajże dziesięć, panie przewodniczący, przepraszam, dziesięć, trzysta? trzysta. dziesięć trzysta jest za wysoka. Jest za wysoka, ewidentnie. Pan burmistrz na razie nie zasłużył na nią. Natomiast powiem Państwu tak, będę pierwszy, który podniesie rękę za podwyżką pensji burmistrza do maksymalnej kwoty dwunastu tysięcy, jeśli zobaczę, że burmistrz pracuje dla mieszkańców tego miasta, a nie tylko rozdaje pieniądze i szuka pochlebstw wszędzie. To jest problem w tym mieście. Jeśli tak będzie, będą pomysły, to ja pierwszy podniosę rękę i zgłoszę wniosek o podwyżkę pensji. Dlatego uważam, że to, co tutaj jest, to jest tylko gierka pod publikę i nic więcej. Tak to wygląda. Dziękuję uprzejmie.